Nie 20, nie 20, nie 20, nie 20, nie 20.
Oczywiście pozwalać.
Nie zezwalam!
Pójdź w dupę!
To mój mały kon.
Juventus
Ja
Będę.
Nie 20.
Jak mi szkoda.
Szkoda szczepić ryja. Na
Kutasa.
18.
Boli mnie.
Dupsko.
Gdzie jest
Kurwa Zbyszek?
Zeżarli
Pasztetowa z Biedronki.
Wyciśnij pomidora.
A ja jestem pomidorem!
Tu macie obraz Polski.
Ale on siedział!
Zaczyny terrorystyczne.
Chuj.
Kurwa!
Dla Karoliny z dedykacją!
Jestem sobie mały miś.
Grubas jebany.
Wyjebało
Divx. Das blisko muzę.
Dobra.
Werter.
Się jebnij w głowę.
Mój tatuś.
Że jak ktoś nasra w lesie i przykryje papierem, to sadzi papieża.
Pedo, pedo.
Pedro, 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 Pedro,
Nie po raz pierwszy kurwa Jimmy
10, 10, 10, 10, 10, 10.
Dziś w klubie będzie
Pierdolenie. I już!
Zakładam konto. Love sex. No.
70 lat.
Yo.
Yo.
Porno.
Takayama Maria i Hasegawa Kuba.
Ojciec ma Boscha. Gonka zasło się, że nie mam rozumu.
Ej Rok, wciśnij to tutaj, co masz na czole, może zaczniesz w końcu myśleć.
Trafiłaś do świata
Jebanych farbą czy
Letycjusz.
Biseks.
Pasta maker. Movie maker.
Babciu przebił moje
I'm a Sigma from Ohio. Yes, I'm the complete wizard.
Dziękuję za obejrzenie i zapraszam na kolejne filmy. No tak, jak będzie pod tym na mnie dwie łapki w górę, no to robię następny. Pa!